Siemano, w poniedziałek, z, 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 z rana prawie, że można powiedzieć. Dzisiaj mamy, albo dobra, spróbuję użyć latareczki w telefonie. O, dobra. Mamy tutaj um, ewaporator, parowacz Beermaster. No i co, były wycieki. Ok, gazu. No, pokażę. Stąd jeden. Stąd drugi. Pokaż. Dobra. No to już wyłączę. Stąd drugi. Można jeszcze to potwierdzić po prostu, żeby mieć pewność, bo nie zawsze ma się pewność, jak się używa elektronicznych urządzeń. Szprejem tworzą się, można powiedzieć, lekkie bąbelki. Ok. I to samo tutaj. Tak, żeby to oczyszczę. O, widzicie? No. Przypuszczam, że jest dużo więcej wycieków z tego urządzenia. Dlatego też, dlatego też nie będę się bawił w naprawy, tylko po prostu zamówimy nowe. No. Także witaj poniedziałku, dzień dobry, cześć. <laughs> Na razie.